Czyści, smaruje, usuwa ołów, chroni przed korozją. Co dzisiaj sprawdzamy?
Dzisiaj sprawdzamy Brunoxa. Brunoxa, ponieważ postanowiliśmy porównywać się z innymi.
Ale to jest w sprayu.
No tak, to przelejemy nasze preparaty również do, do tej buteleczki.
Dobra.
Tu widać?
Widać pięknie. Dawaj.
No dobra, postanowiliśmy porównywać się z innymi, bo dopiero według mnie to daje satysfakcję. A zatem startujemy może z testem produkt, produktu do broni. Czyści, pielęgnuje, smaruje. I tutaj jest Brunox Lube and Core. Smaruje, konserwuje. Wydaje mi się, że po cenie patrząc, to ten będzie odpowiadał naszemu solwentowi, którego mamy tutaj. I sprawdzimy, jak działa na maszynie, którą odpalamy. Tutaj tyle by poszło na broń. Dobra, damy im szansę. Bardzo ładne opakowanie. Widać dbałość. A zobaczymy, jak jakość. Sądziłem, że będzie troszkę lepiej. Dajmy im szansę. Może musi się zagrzać. Chociaż to jest do broni, to gdzie się tu zagrzewać? No dobra, pokażmy, jak wygląda wytarcie. No i teraz po przelaniu do tej małej buteleczki tego oto produktu solwentu, który według mnie odpowiada temu Brunoxowi z prawej strony, aplikujemy na rolkę testową tyle co, co ich, albo troszkę mniej. Wydaje mi się, że mniej. I startujemy z testem porównawczym solwentu. Tutaj można broń tym wyczyścić i w zasadzie pozostawić na Na takim etapie, chociaż zalecamy i zachęcamy do tego, żeby ją... E, ile tam było? Jeden, czy dwa, trzy? Dwa. Mm, to gdzieś jesteśmy tutaj. Zerknijmy tylko tak porównawczo, jakie jest zużycie rolki testowej. Nie wiem, czy to widać dobrze, ale po mojemu powinniśmy pojechać dalej. I to, i to działa. E, zerwanie filmu olejowego na broni jest wręcz niemożliwe, co oczywiście nie przełoży się na warunki praktyczne, ale broń, którą kupujecie, jest po prostu nieśmiertelna, a do tego ekstremalnie antykorozyjne działanie ma ta substancja, zresztą jedna i druga. No to musimy chyba zakończyć na tym, e, ponieważ to się może tak kręcić jeszcze przez tydzień.